Elo, elo, a to Róża with you, spędźcie z nią dziś dzień. I ogólnie jedziemy na wycieczkę. Do Warszawy, do meczetu. Tu już się maluje, tu już skończyła. Tu tuszuję jej lenistwo i będzie używać suchego szamponu.
Który z tych suchych szamponów jest otwarty? Ten czy ten? Obojętnie, ja już używam jednego. Już kwestia dnia.
Oszczędzę was. Tu wam Róża pokazuje dodatki. Teraz idziemy do auta. Teraz jedziemy na dworzec. Teraz jedziemy pociągiem do Warszawy. Teraz Róża je pączka z różą, a koleżanka je kabanosy. Tu Róża pokazuje wam cały outfit. Tutaj już jesteśmy w Warszawie. Tu już wracamy. Tu macie zdjęcia jeszcze, to tyle, pa, pa.